Dlaczego Izrael zaatakował Iran i dlaczego wszyscy chcą upadku Iranu? W internecie dostępna jest cała masa opinii i wypowiedzi dotycząca konfliktu izraelsko-irańskiego. Większość z tych tak zwanych ekspertów pewnie nie byłaby w stanie pokazać, gdzie dokładnie znajduje się Iran na mapie i nie ma pojęcia o tym, skąd ten konflikt się wziął. Ja zaraz to wszystko opowiem. Jak zwykle chodzi o kasę i o ropę. Dawno temu, jeszcze Najmana ani Stanowskiego nie było na ziemi, Irańczycy wybrali demokratycznie premiera Mohammeda Mossadegha, który znacjonalizował brytyjskie pola naftowe. Wypędził Brytyjczyków z irańskich pól naftowych i postanowił, że Iran będzie sam na nich zarabiać. To oczywiście bardzo nie spodobało się Brytolom i w 1953 roku CIA i brytyjski MI6 zorganizowali zamach stanu przeciwko demokratycznie wybranemu premierowi, a następnie namaściły Mohammeda Razę Pahlawiego, który rządził żelazną ręką przez 26 lat i był marionetką Waszyngtonu. W latach 70. Iran był na fali wznoszącej. Zyski ze sprzedaży ropy naftowej zasilały budżet, a dobre relacje z Izraelem, USA i Wielką Brytanią sprawiały, że ten kraj miał zupełnie inne perspektywy niż teraz. Dobrze słyszysz. Za czasów szacha Rezy relacje Izraela, Iranu i USA były bardzo dobre. Iran sprzedawał tanio ropę w zamian za technologie, militaria i dostawy innych rzeczy. Dzięki szachowi Razie Pahlawiemu rząd Iranu i USA zarabiały krocie na wydobyciu ropy naftowej i w zasadzie wszyscy byli zadowoleni. Wszyscy, tylko nie zwykli Irańczycy. Pahlawi trzyma swój naród za mordę, brutalnie tłumi opozycję, torturuje więźniów politycznych i każdego, kto chociaż trochę krytykuje jego rząd. Z jednej strony Iran zaczyna przypominać kraje świata zachodniego, ludzie ubierają się na modłę europejską, zachodnią, odchodzą od wartości głoszonych przez islam. W Iranie wiodącą religią jest właśnie islam. Szach przecież obawia się roli imamów, czyli przywódców duchowych, którzy mogliby zagrozić jego władzy. Dlatego robi wszystko, co może, aby laicyzować społeczeństwo.
Z drugiej strony, dzięki milicji politycznej żaden obywatel nie może czuć się bezpiecznie, a bogactwo zarobione na ropie trafia tylko do wybranych. Amerykanie u siebie dbają o demokrację, natomiast zupełnie nie interesuje ich to, co Szach Reza robi ze swoimi obywatelami. Oczywiście USA się tym nie interesuje, dopóki może zarabiać. Irańczycy mają dość takiej sytuacji i protestują przeciwko władzy. W 1978 roku wojsko strzela do protestujących w kłom. Krew leje się na ulicach. Widziałem, jak żołnierze strzelali do dzieci, wspominał jeden z demonstrantów. Wtedy zrozumieliśmy, że albo oni, albo my. I protesty zmieniają się w powstanie. Strajki paraliżują kraj. Ropa przestaje płynąć, a Waszyngton nerwowo szuka planu B. Szach traci władzę i błaga sojuszników o pomoc. W konsekwencji ucieka do Stanów Zjednoczonych. W tym czasie w Paryżu Ajatollah Chomeini, wygnany wcześniej przez szacha, nagrywa kazania na kasetach magnetofonowych. Jego zwolennicy przemycają te kasety do Iranu w walizkach z podwójnym dnem, a kopiują je właściciele sklepów z elektroniką. Te taśmy przemierzają Iran jak podziemna błyskawica. Kiedy szachowski reżim cenzuruje media, kasety trafiają do taksówek, meczetów i domów. To był nasz Twitter, mówi później jeden z rewolucjonistów. Tajna policja szacha szukała broni, ulotek, ale ignorowała niewinne kasety. Gdy dochodzi do powstania, to kluczową rolę odgrywa irańskie wojsko. Stanąć po stronie szacha i mordować obywateli, czy pozwolić na obalenie władzy? Amerykanie próbują załatwić sprawę w najkorzystniejszy dla siebie sposób. Generał Robert Heiser leci potajemnie do Iranu, by namówić wojsko do zamachu stanu. Dowódcy się wahają, w końcu decydują. Nie będziemy strzelać do narodu. W lutym 1979 roku armia ogłosiła neutralność, a rewolucjoniści przejęli kontrolę nad Teheranem. Ajatollah Chomeini wraca do Iranu, wysiada z samolotu w Teheranie. Tłum, który sięga milionów, czeka na niego z niecierpliwością i religijnym uniesieniem. Po 15 latach wygnania duchowny powrócił do kraju rozdartego rewolucją, by stać się symbolem, przywódcą i, jak wielu uwierzyło, zbawicielem, który odbuduje jedność i siłę kraju. Jego powrót oznaczał koniec epoki laicyzacji i początek zupełnie czegoś nowego – Islamskiej Republiki Iranu.
Tymczasowy rząd upadł, a Chomeini ogłosił powstanie nowego systemu rządów religijnych. Już w marcu Irańczycy w ogólnonarodowym referendum przytłaczającą większością poparli utworzenie Islamskiej Republiki Iranu. Latem Chomeini został najwyższym przywódcą. Władza duchownych została wpisana w konstytucję, a cały system polityczny podporządkowano interpretacji prawa islamskiego. To trochę tak, jakby w Polsce po obaleniu komuny władzę przejął Tadeusz Rydzyk i Kościół. Wahadło przechyliło się w zupełnie inną stronę. Irańczycy nienawidzili szacha Razego i Amerykanów. To USA stało za jego władzą i Ameryka jest utożsamiona z całym złem, jakie spotkało Irańczyków. Końcówka lat 70. jest właśnie tym momentem w historii Iranu, w którym zwykli obywatele tego kraju znienawidzili Stany Zjednoczone i wszystko, co z tym krajem związane. Po upadku szacha na Bliskim Wschodzie zaczęło się zmieniać. W Iranie dominuje islam, zupełnie tak jak w krajach arabskich, ale w Iranie nie ma Arabów. W Iranie są Persowie. To jest trochę taka różnica jak między Polską a krajami skandynawskimi. I tu, i tu mamy religię chrześcijańską, ale używamy innych języków i nasza kultura jest zupełnie inna. Po przejęciu władzy przez Chomeiniego cały układ sił i wpływów politycznych na Bliskim Wschodzie się zmienia. Iran pod rządami szacha był najważniejszym sojusznikiem USA i Izraela na Bliskim Wschodzie. Rewolucja zniszczyła ten układ i rozpoczęła domino upadku innych krajów. Chomeini wspierał antyizraelski i antyamerykański Hezbollah w Libanie, szyickich rebeliantów w Iraku i Bahrajnie, a nawet zamachy na amerykańskie bazy. Pod wpływem Stanów Zjednoczonych Saddam Hussein, rządzący Irakiem, atakuje w 1980 roku sąsiedni Iran. Oficjalnie USA deklaruje neutralność, ale to Ronald Reagan wysyła Husseinowi satelitarne zdjęcia irańskich pozycji oraz broń, w tym ponoć śmiercionośną broń chemiczną. Firmy z USA, RFN i Francji sprzedawały Saddamowi prekursory iperytu i sarinu. W tej sprawie wybuchł nawet skandal Irakgate. W latach 90. ujawniono, że USA potajemnie finansowało iracki przemysł zbrojeniowy przez banki w Atlancie. Niestety Saddam wymyka się spod kontroli Stanów Zjednoczonych i bez ich zgody używa tejże broni chemicznej przeciwko Kurdom i najeżdża na Kuwejt.
Iran ma przechlapane. Sąsiednie kraje arabskie go nienawidzą. Tylko dlaczego? Po pierwsze, Iran nie jest krajem arabskim. Mieszkają tam Persowie. Poza tym Ajatollah Chomeini zostawił swoim następcom nie tylko rewolucję, ale i misję. Iran ma stać się potęgą i obalić sunnickie reżimy, które zdradziły islam. W islamie wyróżnia się dwa główne odłamy, które toczą wojnę o dziedzictwo proroka Mahometa. W chrześcijaństwie mamy na przykład Kościół rzymskokatolicki i prawosławny i one funkcjonują obok siebie. W islamie z kolei są szyici i sunnici. Każda z tych frakcji jest przekonana, że ma rację, świętą rację, a ta druga jest zła. Różnice między szyitami a sunnitami nie są znaczne, ale są bardzo ważne dla samych wyznawców. Przejawiają one głównie w sposobie organizacji wyznania. Kwestie wiary pozostają niemalże takie same. Wśród sunnitów władzę sprawują kalifowie. Szyici za swoich zwierzchników uznają imamów, potomków kalifa Alego. Szyici uważają, że Mahomet wyznaczył Alego na swojego następcę, ale sunnici odrzucają tą interpretację. Dziś nie jest już to spór o drogę do nieba, tylko walka o władzę i o ropę i o to, kto nada islamowi twarz i będzie przewodzić na Bliskim Wschodzie. Iran jest krajem, w którym dominuje islam szyicki. Kraje arabskie są podzielone i zazwyczaj szyici i sunnici żyją obok siebie. Jednak jeśli wyświetlimy sobie mapę, w której zaznaczymy kraje, w których większość stanowią szyici lub szyici w nich rządzili, to można sobie dojść do łatwego wniosku. Kraje szyickie są upadłe. Pierwszy. Irak. Po inwazji krajów zachodnich w 2003 roku sytuacja w tym kraju nie jest stabilna. Rządzą szyici, ale sunnici się buntują. Liban jest podzielony między szyitów, sunnitów i chrześcijan, ale władzę faktycznie sprawuje szyicki Hezbollah. Nazwę Hezbollah zapamiętaj, bo jeszcze do niej wrócimy. Syria, większość mieszkańców to sunnici, ale Bashar al-Assad jest szyitą. Jemen, większość mieszkańców to sunnici, ale szyiccy Huti kontrolują najważniejsze rejony. Bliski Wschód jest podzielony między szyitów i sunnitów. Kraje, w których szyici rządzą, po kolei upadają. Ostatnim miejscem, które nie jest zniszczone przez wojnę, jest właśnie Iran.
W dodatku zauważ, że konflikt szyicko-sunnicki na Bliskim Wschodzie możliwy jest dzięki wsparciu z zewnątrz. I tutaj trzeba by było podziękować sponsorom. Sprawa wygląda tak, że szyici są wspierani przez Iran i częściowo przez Rosję, natomiast sunnici przez Arabię Saudyjską i częściowo przez USA. W tym całym konflikcie oczywiście chodzi o wpływ. W miejscach, w których sunnici zostaną odsunięci od władzy, wpływ USA będzie maleć. Kraje szyickie będą prowadziły swoją politykę z pominięciem Stanów Zjednoczonych. Jak zwykle w konflikcie tym chodzi o wpływy ze sprzedaży ropy naftowej i o całkiem duże pieniądze. Nie ma miejsca na Bliskim Wschodzie, w którym szyici czy sunnici stanowią 100% ludności. Dlatego tarcia te zawsze będą się pojawiać. Jedynie są kraje, w których władza jest stabilna i potrafi zapanować nad podziałami, i są inne kraje, w których ta władza nie jest stabilna. Dlaczego Izrael nienawidzi Iranu? Dla większości państw arabskich Iran jest wrogiem. Wrogiem jest też Izrael, który wypędza Palestyńczyków. Czy nie jest tak, że wróg mojego wroga jest moim przyjacielem? Otóż nie. Nie na Bliskim Wschodzie. Kiedyś, w czasach, w których w Iranie rządził krwawą ręką szach, Izrael i Iran miały dobre stosunki. Jednak po przejęciu władzy przez Chomeiniego relacje mocno się pogorszyły. Izrael przecież wspiera USA, a od rewolucji w 1979 roku USA jest wrogiem Iranu. Iran głosi wtedy, że Izrael musi zostać wymazany z mapy, co biorąc pod uwagę, że Iran potencjalnie może posiadać broń atomową, powoduje realne, śmiertelne zagrożenie, które faktycznie mogłoby zakończyć istnienie państwa Izrael. Iran jest jedynym krajem, który faktycznie może zagrozić Tel Awiwowi. Słowo klucz Hezbollah, czyli największy wróg Izraela, jest finansowany przez Iran. Iran do tej pory unikał bezpośrednich ataków na Izrael. Robił to właśnie rękami Hezbollahu. CIA szacuje, że Hezbollah otrzymywał rocznie około pół miliarda dolarów od Iranu. Czy jest to prawda? Trudno powiedzieć. Co gorsza, w ramach operacji odwetowych Izrael nie atakował do tej pory Iranu, tylko przede wszystkim Liban, w którym Hezbollah ma władzę.
Los Palestyńczyków raczej jest przesądzony. Po ukonstytuowaniu państwa Izrael Palestyńczycy są sukcesywnie wysiedlani, a w ostatnim czasie unicestwiani. Palestyńczycy to sunnici, jednak inne państwa sunnickie im za bardzo nie pomagają. Czy widziałeś kiedyś jakieś reakcje Arabii Saudyjskiej, Jordanii czy Emiratów na to, co dzieje się w strefie Gazy? Władze tych państw, pomimo że tak jak Palestyńczycy są sunnickie, zdają się nie widzieć problemu palestyńskiego. Powodem oczywiście są pieniądze i władza. Arabia Saudyjska, Emiraty oficjalnie nie lubią Izraela, ale potajemnie trzymają stronę przeciwko Iranowi i Hezbollahowi, a nawet współpracują ze sobą. Sunnici widzą w Iranie główne zagrożenie dla swojej dominacji na Bliskim Wschodzie, no bo póki co sunnici rządzą. Arabia Saudyjska, Emiraty to są najbogatsze kraje w tej chwili Bliskiego Wschodu. Palestyńczyków wspiera jedynie Iran i w dodatku robi to pośrednio. Pomoc ta nie jest charytatywna czy wynika z dobrej woli i troski o ten naród. Chodzi o maksymalne osłabienie Izraela. Osłabienie, które dokona się rękoma obcymi. Izrael wielokrotnie atakował Iran i czołowych naukowców irańskiego programu atomowego. Nawet na ten temat zrobiłem jeden odcinek. Zamiast wpływać na Iran poprzez zachęty ekonomiczne, to wydaje się, że im bliżej Teheran jest zbudowania arsenału atomowego, tym bliżej Izrael i zachód Europy i w zasadzie cały zachodni świat jest zdeterminowany, aby osłabić ten kraj. Na ten moment trudno jest powiedzieć, jakie konsekwencje będzie mieć konflikt między tymi krajami, ale mam nadzieję, że dzięki temu odcinkowi już chociaż trochę wiesz, o co w tym wszystkim chodzi. Jeśli zainteresował Cię ten odcinek, to polecam Ci mój inny film o tym, w jaki sposób Mossad przeprowadził zamach na lidera irańskiego programu atomowego. Polecam Ci też kilka innych filmów, na przykład operacja Argo, o tym, jak Amerykanie ewakuowali z Iranu po przejęciu władzy przez Chomeiniego swoich przedstawicieli. Jest jeszcze jeden film rysunkowy, bardzo fajny, Persepolis. Dzięki niemu może trochę lepiej zrozumieć, jak trudne są dzieje Iranu, o tym, jakie nadzieje niosła za sobą zmiana władzy w latach 70. i jak te nadzieje zawiodła.